Cenzura w imię demokracji. Raport USA odsłania prawdziwą twarz Komisji Europejskiej. Serdecznie wita i zaprasza Państwa do wysłuchania informacji na powyższy temat wasza korespondentka z Niemiec. Krótko wykaz treści. Demokracja pod nadzorem Komisji Europejskiej. Raport USA jako sygnał ostrzegawczy dla Europy, kiedy Bruksela wybiera za wyborców i jak Komisja Europejska ingeruje w wybory i knebluje usta swoich obywateli.
Radio Ratio. Audycja portalu Deliberatio.
6 lutego w największym w Polsce serwisie informacji prawno-gospodarczej infor.pl.sa, należącym do wydawcy Dziennika Gazety Prawnej, ukazał się artykuł zatytułowany Komisja Izby Reprezentantów USA. Komisja Europejska cenzuruje internet i tłumi narracje ograniczające jej władzę. Już sam tytuł brzmi jak oskarżenie, ale treść jest jeszcze poważniejsza. Artykuł powołuje się na raport Komisji Sądownictwa Izby Reprezentantów USA, opublikowany 3 lutego 2026 roku. Dokument ten szczegółowo opisuje trwającą od ponad 10 lat kampanię Komisji Europejskiej, której celem miało być przejęcie kontroli nad narracją w internecie, zwłaszcza w okresach wyborczych. To już drugi raport amerykańskiej Komisji Sądownictwa poświęcony zjawisku cenzury w Europie. Tym razem ujawniono niepubliczne dokumenty pozyskane na mocy wezwań sądowych, z których wynika, że Komisja Europejska regularnie wywierała presję na platformy cyfrowe tuż przed wyborami w państwach członkowskich Unii Europejskiej. Celem tych nacisków było ograniczenie zasięgu i widoczności treści nieprzychylnych unijnemu establishmentowi, zwłaszcza partii konserwatywnych i populistycznych.
Według raportu od momentu wejścia w życie Aktu o usługach cyfrowych, czyli DSA w 2023 roku, presja ta przybrała charakter systemowy. Platformy internetowe miały być zmuszone do ograniczania publikacji o charakterze prawicowym, konserwatywnym czy antyestablishmentowym, szczególnie w krajach, w których właśnie odbywały się wybory. Wybory do Parlamentu Europejskiego w czerwcu 2024 roku również znalazły się pod ścisłą kontrolą Komisji Europejskiej. Ale ta ingerencja nie zaczęła się wczoraj. Już od 2015 Komisja Europejska tworzyła różnego rodzaju kodeksy i fora współpracy oraz mechanizmy nacisku na big techy. Oficjalnie dobrowolnie, w praktyce coraz bardziej polityczne. Najpoważniejsze zarzuty dotyczą bezpośrednio szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen oraz jej zastępczyni Very Jourovej. Jeszcze przed wejściem w życie DSA już w 2020 roku miały one nakazywać platformom usuwanie treści uznanych za politycznie niepoprawne. Najpierw w kontekście pandemii COVID-19 i szczepień, a później szerzej, światopoglądowo i ideologicznie. W latach 2022-2024 w ramach tzw. Kodeksu dezinformacji odbyło się ponad 90 spotkań Komisji Europejskiej z przedstawicielami platform cyfrowych. Podczas tych spotkań naciskano na zmianę globalnych zasad modernizacji treści. Po wejściu w życie DSA firmy zostały ostrzeżone, że muszą prowadzić ciągły przegląd wytycznych, by pozostać w zgodzie z nowymi regulacjami. W praktyce oznaczało to jedno: usuwanie treści niezgodnych z dominującą linią polityczną Unii Europejskiej. Najbardziej alarmującym elementem raportu jest jednak ingerencja Komisji Europejskiej w procesy wyborcze. Od 2024 roku miało to do niej dojść w co najmniej 8 głosowaniach w 6 krajach Unii Europejskiej. Komisja spotykała się z platformami cyfrowymi tuż przed dniem wyborów, naciskając na ograniczanie treści politycznych.
Najbardziej znanym przykładem są wybory w Rumunii, gdzie w grudniu 2024 roku, pierwszy w historii Unii Europejskiej, unieważniono wybory z powodu rzekomej dezinformacji w mediach społecznościowych. Rumuńskie organy regulacyjne, działające w porozumieniu z Komisją Europejską i wzmocnione przepisami DSA, domagały się usuwania legalnych wypowiedzi politycznych. Nakazywano usuwać treści uznane za obraźliwe wobec lewicującej partii rządzącej oraz wszystkie materiały zawierające wizerunek jednego z kandydatów. To powinno być dzwonkiem alarmowym dla wszystkich Europejczyków, bo jeśli dziś unieważnia się wybory w Rumunii, jutro może to spotkać każde inne państwo, w tym także Polskę. Raport wskazuje również na ingerencję w wybory na Słowacji w 2023 roku, gdzie pod presją Unii Europejskiej TikTok cenzurował legalne opinie polityczne, w tym stwierdzenia sprzeczne z ideologią gender. W podobny sposób działania podejmowano w Holandii, Francji, Irlandii i Mołdawii. Polska na razie nie figuruje w oficjalnym spisie. Na razie. Z raportu wynika jasno, że na cenzorski celownik trafiały treści określane jako populistyczne, antyunijne, antyelitarne, antyimigranckie, anty-LGTB, a nawet satyra polityczna i memy. Innymi słowy, wszystko, co nie mieściło się w ideologicznym kanonie Brukseli, zostało kasowane. Amerykańska Komisja Sądownictwa ostrzega także przed nowymi inicjatywami Komisji Europejskiej, takimi jak Tarcza Demokracji, które mogą doprowadzić do likwidacji anonimowości w internecie poprzez obowiązkową weryfikację tożsamości. Dla wielu z nas, którzy pamiętają życie pod realnym komunizmem, brzmi to niepokojąco znajomo. Warto dodać, że jedyną dużą platformą, która odmówiła współpracy z Komisją Europejską, był serwis X Elona Muska. To właśnie na tę platformę Unia Europejska nałożyła wielomilionową karę i to wobec niej prowadzone są dziś intensywne postępowania.
I na zakończenie chciałabym zadać słuchającym pytanie, które coraz trudniej daje się skomentować. Czy Unia Europejska wciąż chroni demokrację, czy już tylko kontroluje jej wynik? Bo jeśli demokracja ma polegać na tym, że władza decyduje, jakie poglądy wolno głosić przed wyborami, to nie mamy już do czynienia z demokracją, lecz z jej fasadą. I tą puentą kończę dzisiejsze spotkanie z Państwem. Zapraszam na następne. Życzę naszym słuchaczom miłego dnia. Bądźcie Państwo z nami na Patronite.